Szanowni Państwo, podobno w jednym z biur w telewizji publicznej przygotowują alternatywne wiadomości. Idziemy to sprawdzić.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy, momencik? A, chyba spokojnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co panowie tu robicie?
Przechadzamy się. Dzień dobry.
Tak, bardzo nam miło. Kontrola poselska.
O,
Dzień dobry.
A panowie na jakichś umowach jesteście?
super, gramy, gramy, gramy.
U znajomych.
To nie Czysztak?
A pan się jakoś nazywa?
Dariusz Matecki, poseł na Sejm.
Bardzo mi miło.
A mi mniej.
A pan jestem znanym posłem.
To po co pan tu przyszedł, jak pan...
Słucham?
To po co pan tu jest, jak pan mnie nie zna?
Dlatego, że jestem tu z kontrolą poselską.
Ja jestem dziennikarzem.
Ale co panowie tu robicie, można wiedzieć?
Wie pan, koło pana każdy jest zmieszany.
Znajomych odwiedzam.
Tak? Tak.
To i bardzo dobrze.
Tak. A kim pan jest?
Moim asystentem, tak.
Pan nie jest posłem, tak, asystentem. A to już pan takich asystentów ma.
Bardzo dobrych.
Świetnych nawet.
Mhm.
Wszyscy wiedzą.
Miałem być Tomasza Lisa?
A nie wiem, chciałby pan zatrudnić?
<laughs> Nie za bardzo.
Niech pan spróbuje. Na pewno Tomasz Lis bardzo szybko odpowie.
Jak się pan nazywa?
A to jest... Pan nie zna?
Ale ma pan jakąś umowę na
Pytam. Ale pan się wstydzi swojego imienia?
Nie,
To
TVP tutaj na pracę?
ja się nazywam Paweł Płuska.
proszę powiedzieć. Dzień dobry.
I co pan robi w telewizji publicznej?
O, świetnie. Pan Puska, pan Puska.
Oglądam.
A, to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że w ciągu ostatnich lat też pan był wiernym fanem.
Oczywiście.
Wspaniale.
Oczywiście.
No dobrze.
A czemu?
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Do widzenia.
Do widzenia.
Bardzo miło nam było. A coś już nagraliście państwo? Możemy coś obejrzeć? Jakieś materiały dobre?
Halo?
Nie, no my tak państwa nie zostawimy.
No nagraliśmy, byli tutaj, są tutaj, nagraliśmy, jest tutaj z posłami, weszliśmy, jest Płuska, Czyż. Tak, Płuska, Czyż, Płuska, Czyż, tak, nagraliśmy poseł Matecki, poseł Warchoł.
Ale ma pan jakąś umowę już, czy pan na razie tak jako wolontariat to nagrywa?
Ja tu jestem, wie pan, u znajomych.
Tak, tak, tak.
U znajomych pan jest, a kogo pan tu zna?
Nie, tak, nie tak.
Kilkanaście osób, wie pan, pracowałem tu całe lata.
A tego, co tam się zamknął na górze, też pan zna?
A kto tam się zamknął na górze? I gdzie na górze?
W biurze u prezesa.
No, widziałem.